Siemanko łowcy, witam Was na piwnej recenzji. Zaczynamy nowy materiał. Niedługo ważne wydarzenie, premiera nowego Monster Huntera. Na pewno wiele osób wpadnie na długie godziny w sidła tej nowej produkcji. Przed Wami ostatni trailer i garść informacji, które mogliście przeoczyć, bądź o nich po prostu nie wiedzieć. W Monster Hunter Rise będą żuczki z liną, ale to już pewnie wiecie. Ale może zapomnieliście, bądź do Was nie dotarło, że podczas przebie- przebiegania bądź przemierzania tych lokacji, które będzie nam dane, warto zbierać różne żyjątka, takie jak ryby czy owady, które tymczasowo podbiją Wam statystyki. Ale do sedna. Dwie najważniejsze atrakcje. Pierwszą z nich jest tryb Rampage, czyli no, nie wiem dokładnie jak będzie przetłumaczone, ale pasowałoby najazdu. Będzie składał się z kilku fal. Potwory będą miały swoje oznaczenia. Niebieskie będą atakować bramę, czerwone będą atakować graczy, zielone będą strzelać z odległości, a na koniec pojawią się specjalne potwory w wersji Apex. E I pamiętajcie, że za wszelką cenę musicie powstrzymać potwory przed przejściem przez bramę, więc w pierwszej kolejności, jeżeli tylko to możliwe, musicie pokonać potwory niebieskie. W tym trybie będziemy wspomagać się maszynami, które sami, sami rozstawimy, oraz postaciami niezależnymi, które będzie można wezwać do pomocy. Pamiętajcie, że jest taka możliwość, że w trakcie tego, tej walki, tego trybu pojawi się specyficzny sygnał, który doda Wam naprawdę dużego boosta do obrażeń od Waszych broni. Dlatego warto zostawić maszyny na polu walki i przejść do rękoczynów. Drugą bardzo ważną kwestią jest możliwość przemieszczania się, dosiadania nowych potworów, ale także starych potworów. W tym trybie możemy zadawać bardzo duże obrażenia zarówno potworom, które ujeżdżamy, jak i potworom, z którymi możemy walczyć, ujeżdżając innego. Także nie zapomnijcie korzystać z tej możliwości, bo daje masę frajdy, wygląda rewelacyjnie i na pewno będzie to rzecz efektowna i efektywna.
E, przypomnę tylko, że nawet jeżdżąc na potworze można robić nim uniki. Z rzeczy bardziej ogólnych. Zadania popychające fabułę w tym tytule będą oznaczone jako kluczowe, więc już nie trzeba będzie się posiłkować zewnętrznymi źródłami, żeby zobaczyć, co następnie robić, żeby popchnąć fabułę, żeby przeskoczyć na kolejną rangę. Zadania w trybie multi będą się skalować w zależności od ilości osób, czyli będą skalowane w zależności od tego, czy jest jedna osoba, dwie, trzy czy cztery. Nie będzie to tak skokowe, jak czasami w tej serii bywało. Bronie będą miały specjalne ataki, które będzie, których będzie można używać tylko jeżeli mamy e, aktywnego żuka. Oczywiście będą też umiejętności niewymagające tego, ale wspominam o tym, że taka możliwość będzie i może ktoś sobie e, upodoba jeden z tych ataków. E, jeszcze w kwestii broni nadmienię tylko, że bronie będą miały trzy sloty na specjalne zdolności, które będzie można wybierać. Na razie wiemy, że z dwóch, ale może do wyboru będzie więcej, więc w każdym z tych slotów możemy wybrać jedną z dwóch przypisanych opcji. Każdy slot będzie miał inną z opcji do wyboru i tym samym będziemy mogli dostosować styl gry pod siebie. Jeżeli Was to zaintrygowało, poszukajcie angielskiego zwrotu Switch Skills. Także na dzisiaj zajawka skończona. Do zobaczenia na łowach. Trzymajcie się. Nara.